Dobry rap, nasza muzyka, siema Lena, siema, która siema, chcecie te kawałki. Pozdrawiam, nowy track dla was jest tu i dla, tak, dla Huberta, Hubertowi, tak, Hubertowi, to Szczepanowi i dla wszystkich, co byliście, tak, to byliście na dni Czarny Białostocki, siema i nas, gdzie bywacie, Czarny Białostocki i to mieszkacie w Białymstoku, przyjeżdżacie do nas na zalew i Czarny Białostockie mieszkacie, nawinę ten beat, siema, tu jestem, dobry rap i wersy, elo tu będzie, siema, dobry rap, to wszystko na numerach, siema, pozdrawiam te dziewczyny, co chodzą chodnikiem, nowy rap i wersy, nowy rap to wszystko, siema, sprawdzajcie, nowy rap i bity, to wszystko na rapie, to wszystko w rapie, siema, dobre wersy, nagrywam także, elo i numery, siema, beat, dobry rap, to wszystko będzie, nowy rap, to wszystko poszło, dziewczyny dla was, nawijam te wersy, siema, słuchajcie, chodzicie, mini piękne dziewczyny, piękne nogi na wierzchu i kolor oczu macie jakie zielony, to szafirowe oczy czy brązowe, kolor oczu brąz, koloru brązowego czy szafirowe oczy, czy zielone, wszystkie nowe, to są nowe numery, lawa się rapuje i nawija, siema, ciągle będą te wersy, wchodzę, słyszycie to miasto, słyszycie tego rapera, Mariusza Składa, ciągle mam beat i zawsze to będzie na numerze, siema dla was, na tych bitach, zawsze one są tu, wchodzę w ten numer, będzie rap i będzie więcej tych bitów, siemka, sprawdzajcie, nowy rap dla was wszystkich, nawinę także, pozdrawiam wszystkich, byliście na Nicze, to sobota, tańce Milano było, śpiewaliśmy nasze disco polo, tak i Papa D było, potem szeptucha zostaliście, tańczyliśmy, tańczyliśmy, nawijam rap, o tym wszystkim dla was nowy beat. Siema, tak, dobre wersy, pozdrawiam, siema i rapuję, nowy beat od Mariusza, siema, wiecie od kogo, nawinę, siemka znowu. Dobry rap zawsze tu będzie, na dobrych bitach tu, siema i rapuję, nowe bity tu, siema to robię, dobry beat wjeżdżam, wszystkim nowy numer wjeżdżam, ciągle na flow, dobre wersy. Nawinę się ma beat, na rapie dobre wersy, elo tu także na dobrych bitach, siema tu jestem, dobry rap i wszystkie te teksty wchodzę sobie w nasze disco polo wchodzę, w rap hip-hop wchodzę, siema i to robię. Gdy mamy to więcej siema bitów, elo to robię, rapuję, elo siema, dobry beat, dobry rap i jest tu Wena, siemka. Witajcie, nowy rap, dobre wersy, sprawdzajcie. Nowy beat, dobry rap, nowego bitu, siema.
Ciągle mam kawałek ten, ciągle mamy na bitach, siema, tutaj robię rap, nasze wersy, elo to nowe numery, wchodzę z bitem, słyszycie, wchodzę z rymem, słuchacie, raper nawijam i to raper hip-hopowiec znowu, siema, dobry beat, dobry rap, siema, to wszystko na nowych numerach tu jest, siema bity, wchodzę w te wersy, siema, jestem tu, siemka. Znowu to rapuję nasze bity i rap, nasze wersy, no i bity. Siema, ciągle jestem tegże. Nowy beat, nowy rap i dobre wersy. Wchodzimy ciągle na wokale. Siema, ciągle będzie numer, to wszystko w wersach to robię. Siema, dobry numer i kawałek, nowy rap i dobre wersy. Siema, ciągle robię numer, to wszystko na bitach. Siema i rapuję. Nawijam, dobry beat, przekazem nowy numer i jest tu zawsze. Na bitach flow i kawałek, siema. Dobry numer sprawdzamy, dobry beat nawijam jeszcze. Jeszcze w bitach, jeszcze w rapie, jeszcze ciągle tu. Siema, ciągle robię dobry rap. Elo, dobry rap, elo więcej tego bitu, to kawałek, nasze teksty. Wchodzę w te bity, wchodzę w wersach. Siema, to raper, nowe wersy. Elo, ciągle beat, nawijany flow. Ciągle mamy dobry rap. Siema, ciągle będzie tu na nowym tym rapie jest. Siema, ciągle mam beat, elo zawsze. Nawijam i rym. Ciągle będzie na te wersy. Wchodzę w nowy beat i jestem. Nasze bity, nasze kawałki. Robię więcej tego bitu. Siemka, znowu jestem dla was dobry rap, dobre wersy. Siema, to rapuję, nowe wersy tu są. Siema, to nawinę. Siema wszystkie tu. Na te wersy siema robię. Dobry rap i rapuję to robię. Nawinę siema, to będzie nowa wena. Siema rap, siema wszystkie te kawałki. Oto numer, siema jest tu. Dobry rap, dobre wersy, rapuję, siemka. Znowu robię beat. Elo, dla was nowy rap, siema, nawinę, zwrota i wersy. Dla was będzie nowy rym, siema ciągle na bitach. Robię dobre wersy, elo tu jestem, wszystkie nowe te wersy. Stoję za naszym rapem, stoję za naszym disco polem, stoję za kawałkami hip, stoję na tych, to jest nowe numery, przekazem, które stoję i tworzę rap, jestem w domu, na stoję i nawijam, piszę, rapuję, stoję i będzie nowe wersy tu ciągle będzie w naszym mieście, siema, nawinę, siemka, to dobry beat, elo.
Siema dla wszystkich, dobry rap, dobre wersy. Elo, ciągle jestem na dobrym rapie. Zawsze one będą na rapie, słyszycie numery, siema, sprawdzajcie wersy. Elo, to będzie na rapie nowe bity. Sprawdzajcie nowy rap, składam wersy. Elo, ciągle robię wersy i rap. Siema tu, robię więcej bitu, robię więcej kawałków. Na bitach to robię. Siema bit, nowe numery. Robię więcej tego bitu, skillu, posłuchajcie. Nowe bity, sprawdzajcie. Nowy rap dla wszystkich, nowy rap na fonii. Dobry bit, siema i wszystkie nasze kawałki tutaj są. Elo, to wszystko na bitach i rap. Nasze wersy, dobra nuta. To wszystko rapuję tutaj na numerach. Siema, robię dobry wers i będzie zawsze. Wchodzę z tym numerem, wchodzę z tym bitem. Siema, ciągle rapuję numer, to wszystko. Sprawdzajcie wersy, dobry rap i zawsze będzie. Na numerze słyszycie więcej. Dobry rap i zawsze to będzie. Na rapie muza jest tu. Siema, dla was będzie numer. To wszystko w rymach zrobię więcej. Elo, sprawdzajcie nowe teksty, wchodzę z tym bitem, wchodzę ciągle. Siema rap, dobre numery. I to wszystko tu na fonii ten track. Robię ciągle więcej rapu o morzu, o rzekach, o wszystkim. Miejscowość w naszym domu, Czarne Białostockie, dobry rap. Siema i rapuję. Na wersecie robię ciągle. Siema, dobry rap i zawsze tu będzie. Na numerze będzie rap. Siema, ciągle robię te zwroty, robię te bity, robię ciągle to numer. Siema, ciągle mam kawałek. Elo, zobacz, dobry rap dla wszystkich, siema ciągle. Składam i rapuję. Nowy rap, nowe wersy, wszystkie składam pasy, nowe hobby, siema i teksty. Dobry rap, dobre numery, siema. Ciągle robię bity. Elo to nawinę, siemka. Robię dobre wersy na rapie. Jestem zawsze w tym traku. Jestem w bitach, to pasja, zainteresowanie, hobby, dobre wersy i rapuję. Ciągle mamy więcej tego bitu. Siema, śpiewam nasze disco polo, śpiewam, robię rap, hip-hop rap, refreny, siema, dobry beat. Elo, żeby wydać płytę, siema, dobry beat. Elo, to rapuję, nasze bity, tu nawinę, siema ciągle, na dobrych bitach, siema ciągle to rapuję, nasze wersy, elo to robię, na numerze będzie więcej, siema ciągle mam kawałek, elo dobry wers, to wszystko, na rapie zobacz numer, to wszystko na wersecie, wyświetlenia, dobry numer, siema wam wszystkim, ile Huberta, ila Dla Szymona, Szymonowi, tak Gejdel, dla Huberta i dla Szczepana wszystkim. Robię takie wersy i zawsze będą kawałki. Taki nowy track, taki rap i wersy. Siema wszystkim dla Wiktorii i Leny, siema. To nowy beat, to wszystko. Nowy numer i rapuję. Dobre wersy, słuchacie muzyki. Nowy rap dla odsłuchu, siema rano. Po południu nocy więcej. Rano tego wersu, tego bitu siema. Dobry wers tu będzie nasze. Dobre bity i rapuję, siema tu. Nowe bity, siemka ciągle dla was. Witam znowu. Na rapie dobre wersy. Elo rapuje nasze teksty. Wchodzę na bita, wchodzę ciągle rapem teksty. Robię ten numer, będzie więcej. Robię kawałek, siemka tu. Robię dobry beat, elo właśnie tu. Na numerze będzie rap. Na numerze będzie więcej. Na dobrych bitach jestem dla was hip-hop, siema. Ciągle mam rap, ciągle mam zwroty dla wszystkich, posłuchacie. Nowy rap i bity, siema, tu rapuję. Nowe wersy i rapuję, siemka ciągle. Sprawdzajcie, tu jestem i rapuję. Nowe wersy będą, siema i beat. Elo, wjeżdżam dla was stylem, bitem, siema tu. Na wersecie nasze numery. Siema, na bitach robię więcej tego rapu. Siema, ciągle mam kawałek, elo. Ten numer i bity, to wszystko nowy rap i wersy. Na numerze, na pokład to numer i track pokładem. Dobre wersy, siema tu nawinę. Siemka ciągle będą. Elo, dobry rap, to wszystko jest tu. Na dobrych bitach to rapuję, siema, ciągle mam beat, elo, to wszystko. Nowy rym, siema, na bitach jestem, gdzie? Nowy rap, to wszystko nowy beat i jestem tu, siema, jestem. Ciągle w rapie nawika i tym bitem. Siema beatbox, siema wszystkim co jest, co byliście w gwarku i na dni. Czarnej Białostockiej nowy wers grało nasze disco polo i pozdrawiam od Domu Kultury. Tak, pozdrawiam wszystkich organizatorów nasze. Impreza disco polo był i zawsze będzie. Tak, nowe wersy, siema. Ciągle mam bity, elo, ciągle będzie rap i dobre wersy. Siema tu, robię numery, siema. Ciągle mam kawałek, te szczere, nowe teksty, szczere, zawsze najszczersze. Dobry rap i wersy, siema tu, robię te numery, siema, ciągle beat, robię tę muzę, siemka. Ciągle ją tu, zrobię nawinę, siema i rapuję. Nasze wersy, będzie tu nowy beat i rap, nowe wersy i rapuję, siema. Dobry numer tu, elo dla was na tych bitach, siema.
Dobry numer i rapuję nasze wersy. Siema tutaj, nasze wersy. Elo tutaj, nawijam siema, dobry rap i numer, to wszystko w rymach się rapuje. Nasze wersy, elo czy freestyle, dobry numer i lecę na tych bitach. Podkładem wszystkim ludziom tak znają. I nasze rodzima dorota tylko wszystko słala, Marci Łukasz Gorza, ci będzie Marcina, Marta, Marta, kończ studia i pójdź. Potem skończ studia, piszę pracę. Licencjalny będzie uczyła w szkole, twoją klasę będzie miał geografii, będzie uczyła w szkole. Robię więcej tego bitu, wszystkim pasji i nawinę Polsce kochanej 1050 rocznica Chrztu Polskiego, 77 rocznicy Bitwy Warszawskiej, to stanowisko, pierwsza stanowisko, trzecia rocznica Spotkania Niepodległości. W 1919 roku nasza Polska, kochana nasza Polska spotkanie Niepodległości, będę rapował Polsce. To tak, będę rapował, nasze Polsce to 23. No 23 lata nie było nasze Polskie na mapie, się będę rapował. Nasze Polskie kochane wszystkie nowe wersy. Jest tu na wersecie nowy rap. Siemka tu, nawika ta, na bitach robię wersy, na bitach zrobię dobry numer i rap i to wszystko jest tu. Ciągle mam nowy rap i wszystko i misjonarzom, misjonarkom, naszym kochanym księżom, naszemu proboszczowi i dla księdza z naszej świętej rodziny cerkwi. Jest sam się parafiany, parafianką jest dobry numer, siema, jest tu nowy numer, siemka, ciągle sprawdzajcie. Nowy rap tu zawsze zrobię, nowe wersy będzie zawsze, nowy rap i nowe bity, siemka tu, nowe wersy będzie zawsze tu nawinę. Siema, dobry rap i numer, to wszystko. Na wersecie robię kawałki, elo nawijam. Siema i tu, siema tu, nowy wers i jest tak. Na wersecie nowy rap i wersy, siema. Ciągle robię bity, elo tu, elo tam. Nawinę jestem, siema. Zawsze tak będzie. Na dobrych bitach tutaj jest, tu jest. Siema, ciągle robię ten wers, nawijam siema, ciągle bity, dobry rap. Nawinę siema, dobre bity i ten rap. Nawinę siema, dobre bity, dobre wersy. Rap gra, to wszystko brzmienie. Słuchajcie nowego rapu, słuchajcie dobrego bitu, siema to rapuje. Nasze traki, dobry wers i rap, siemka to. Na wersecie mamy więcej tego traku, wersetów mnóstwo, słuchajcie nowego rymu, dla was wszystkich tak co jest. Wakacyjny track, wakacyjny track i czasem nowy numer i wers, siema, siema, ciągle mam dobry wers, dobry beat, elo to będzie, na dobrych bitach tu jest, siema i rapuję dobre wersy, elo to rapuje nasze bity, siema, dobry rap, elo zawsze będzie ten track. Na numerze będzie więcej tracku i numerów, jestem tu. Siema, ciągle robię te wersy.
Nasze bębny tutaj są. Nasze bębny tutaj są. Są na bitach, są. Nowy rap i wersy, siema. Ciągle je rapuję. Nowe wersy tutaj, siema, beat i nowy rap. To wszystko nasze wersy i bity. Elo to będą na numerze. Jestem także na numerze. Flow i bity, nowa membrana, nowa bas, nowy rap, siema. Ciągle robię tak, to beat, to rap, freestyle, siema i numery, to wszystko beat, dobry rap, siemka. Robię te nuty, siema, ciągle na bitach, robię wersety, siema, wszystkim dobry rap. Nawijam znajomym, siema, dobry rap i wersy. Słuchajcie dla wszystkich dobry rap, Czarny Rostockie. Nowe bity tu, elo, to rapuję. Nowe wersy, ziom, dobry beat, siema, tutaj jestem. Z muzyką zawsze, od małego jestem pełnoletni, mam 18 lat, Mariusz zawsze nawija te wersy, dobry rap i bity, dobry rap, siema i jestem na dobrych bitach, robię tą muzykę na dobrym tekście, siema i rapuję. Czy robię rap dla wszystkich, czy robię stale numer, wchodzę w te bity, wchodzę na numer, słyszycie? Ciągle jestem w tej grze, dobry numer, będzie ten wers, jak się nawija, to będzie tak, składane siema, witam znowu dla was tak, pocztówka. Nasza zawsze będzie, tak na numeru, tracku i będzie, pętli, pętli, tak tracklista. Siema, dobre wersy, robię te numery, siema ciągle na bitach rano, po południu i wieczorem, siema ciągle na numerach, siema to robię, na muzyce będzie więcej, siema wszystkim sprzęt, leci wersecie, wersetami, werset i beat, siema ciągle robię, nowy rap i skill, dobry wers, się nawija, siema dobre wersy, na numerach, siema to rapuję, nasze bity, siemka ciągle jestem z wami i zawsze tak będzie, nowy numer stale, stale bez przerwy, nie ma stopu, nie ma przerwy, nie ma, siema dobry werbel, siema dobry hip-hop, siema tekst Leny i Wiktorii, siema wszystkim i dla Huberta, dla tak, dla Szczepanowi, Szczepanowi i dla Tola, wszystkich dla Huberta, dla wszystkich nowy numer i bity, siema bębny, siema słuchacie, nowy wers to rap, siema pozdrawiam, dobry spoko wszyscy, jak ludzie i koledzy i koleżankom, ten wers i rap, siema, wszystkie dobre numery, siema spoko, kole, kumpel, ziomel i kumpela i tak, wspaniałe wszystkie, super kobietom, ten wers, rap i dobry numer, siema beat, dobry rap, siema tu, na wersach siema, ciągle robię te wersy i jest tu, na dobrych bitach tu, rapuję nowe wersy, siema. Ciągle nasze teksty wchodzę, na numerze jestem, siema. Ciągle będzie więcej, na dobrych bitach tutaj, siema.
Rapuję i robię, siema, dobre wersy, rap gra ciągle, będzie ten rap i nasze numery, siema, ciągle mam beat, elo, dobry rap, sprawdzajcie to ten skill, teksty, wena, flow i rap, siema, ciągle będzie, nowy numer to na rapie zaczynam, na rapie robię więcej, siema, ciągle rap i nasze numery, elo to nawijam te bity, siema, ciągle rap i nawinę numer, to wszystko w rapie, to wszystko w bitach, to wszystko nasze wersy, werble, słuchacie, pasje i uczycie się w szkole, tak macie w klasie, skończyliście czy więcej szkoły, czy technikum, czy wszystkie. Te wersy będą bity, będzie rap i dobra nuta, siemka. Ciągle robię numer, to wszystko na bitach, wszystko wersy i rapuję, siema. Ciągle robię bity, elo na freestylu, dobry bit i numer, to wszystko. Wjeżdżam i rapuję, siema, sekundowy rap, sekundy i bity, siemka, ciągle robię ten numer, elo, ciągle na numerach robię, siema. Ciągle będzie numer, to wszystko na rapie wiele, siemka, sprawdzać się nuty, dobre wersy, dobre utwory, bit dobry rap, to wszystko więcej i dla Kopciówki tak się szanuję, nawijam o wsiach wszystkim szanuję i wszystkim mieszkańcom ludziom, nowy rap hip miasto, miastom wszystkim, nowy beat, robię ten track, robię więcej tego bitu, robię więcej tego tracku tu, siema i rapuję, rap ciągle na wersecie, na najlepszym tracku, na najlepszej partii, partii znaczy połączony hip-hop partia to dla lepszej rządzi, tak, to Prawo i Sprawiedliwość, a nie Koalicja Obywatelska, nie, wcale nie, ona niedobrze rządziła, niedobrze, wcale nie rządziła i premier, prezydent świetnie, najlepiej rządzi, tak, a premier najlepiej dobrze rządzi, tak, a zawsze będę, szanuję nasz rząd, szanuję i wspieram i będę rapował, tylko wspieram na rządzących, będzie tak ten wers, elo, siema, przepraszam, i a nie Don Tusk, nie, on nie powinien rządzić wcale i tak powiedział takie słowa. Przestań tak mówić za Prawo i Sprawiedliwość i przestań odejść z rządzenia. Panie Donaldzie Tusku, niech pan odejdzie, partia pana, niech pan przestanie rządzić, odejdzie z polityki, bo pan na tym się nie zna. Pan tam siedzi, pan nikomu nic nie zadba, nie stara się, nie, tylko się o sobie jeździ takim samochodem i nie o ludzi. Niech pan odejdzie z polityki, pana partia, i niech przestanie pan być w Sejmie, najlepiej rządzi Prawo, Sprawiedliwość i premier i prezydent zawsze będą rap motora smartfona. Komu to Team Barcelona, dobry wers, hip-hop, godzi biel, trójkąt wersy, rapuję, nawijam, hip-hopuję. Ciągle będzie wersem i na myśl Motorola, smartfona, komu Team.